Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest kolejny odcinek naszych przygód w grze Risen dwa Mroczne Wody. Ja między odcinkami miałem poszukać Ventura. Udałem się w tym celu do obozu Molukasów, myślałem, że on jest tam schowany w krzakach, gdzie był zawsze. Jednak nie zastałem go tam. I już taki zrezygnowany stwierdziłem, że sobie pójdę napić się piwa <laughs> tutaj właśnie do dzielnicy portowej i oto znalazłem Ventura, także nie pozostaje nam nic innego, jak tylko z nim porozmawiać.
Zbieram grupę, by załatwić Wronę. Właśnie zgłosiłeś się na ochotnika.
Chcesz załatwić Wronę? Możesz na mnie liczyć. Gdzie mam się udać?
Wyjdź przez główną bramę. Czekaj tam, aż zbiorę grupę. Stamtąd wyruszymy.
Jasne.
No to dobra.
Czy możemy się zbierać?
Trzeba poczekać na zgodę od dowództwa. To wrzut na dupie. Komendant chce z tobą pomówić, zanim wyruszymy.
Oj, gdyby komendant się dowiedział, że tak nieładnie go nazywasz. No to dobra, idziemy. Aha, ja sobie podniosłem troszeczkę moje umiejętności dotyczące muszkietów oraz pistoletów. Yy, Pistoletów możecie nauczyć się tutaj u Webstera, który mieszka w tej chatce, o tam sobie siedzi, coś pisze. A muszkiety nauczył mnie Bartolo, który swój muszkiet zgubił, tak na marginesie. No ale dobra, udajmy się do komendanta, którego nie ma. Aha, widzę, dobra.
Komendancie.
O, jesteś! Wszystkie przygotowania poszły gładko, jak sądzę.
Raczej tak.
Świetnie! W takim razie rozkazuję ci zaatakować świątynię ziemi. Protektorzy będą wykonywać twoje rozkazy. Powodzenia!
Dziękuję. Bardzo mi się to, te punkty chwały przydadzą. Teraz podczas wykonywania wątku głównego liczę na jakiś potężny zastrzyk właśnie doświadczenia. I idziemy do naszej grupki dywersyjnej przeprowadzić atak na świątynię. Gdzie jest Venturo? Venturo jest chyba takim głównodowodzącym tutaj zaraz po mnie.
No? No i co powiedział wielki Sebastiano? Możemy ruszać?
Możemy.
Jest dobrze. Do świątyni.
Jestem za tobą. Idź pierwszy! Powiedz, jak zgubisz drogę.
No to dobra, idziemy. Szkoda, że nie mamy tutaj żadnego punktu szybkiej podróży, który byłby troszeczkę bliżej do świątyni, ale no nic, ja będę musiał w tym czasie coś porozmawiać, trochę lać wody, żeby nie było tak pusto w dzisiejszym odcinku.
I co by tu mógł powiedzieć? Wyspa jest, jak wiecie, oczyszczona już prawie cała. Między odcinkami bawiłem się tutaj, żeby wyrżnąć każdego potworka. Nie wiem, czy mi się to udało. Z jednym zadaniem mam problem. Nie wiem, jak pozbierać szczątki statku na wybrzeżu. Pochodziłem tam trochę, ale jednak znalazłem tylko kilka tych szczątków. Będę musiał tam się jeszcze raz udać, dogłębnie wszystko posprawdzać, każdą szczelinę, każdy zakamarek. Tutaj myślałem, że jakąś roślinkę ominąłem. Z Molukasami się nie sprzymierzyliśmy. Szponiasta małpa.
Jestem tuż za tobą.
Jak widzicie, jednak nie wszystko wyrżnąłem. A to chyba jest właśnie droga do świątyni. Oczywiście, to jest droga do świątyni. Czyli jednak dobrze, że wszystkiego nie zabiłem, bo bym teraz pewnie pominął tą dróżkę. Są ze mną protektorzy, którzy używają broni dystansowej, co bardzo nam się przyda. I fajne jest również to, że niezależnie kto zada ostateczne obrażenie, i tak dostajemy punkty chwały. Nie musimy się martwić o to, żeby y, koniecznie zadać uderzenie krytyczne, że to my musimy kogoś zabić i tak punkt doświadczenia nam dojdzie. Jakiś tutaj kolejny ognisty ptak. Poziom trudności trudny, tak samo jak masło maślane. No i jak pewnie się domyślacie, może być w tym odcinku troszeczkę dużo y, zapisów, trochę dużo wczytywania. Ale no cóż, tak postanowiliśmy sobie już na początku, że tak właśnie będziemy przeżywali tą przygodę, żeby był ten klimat taki mniej więcej jak w gotikach starych, początkowych pierwszych częściach. Tu widzę, jakaś wieża strażnicza jest. Najpierw bym to oczyścił. Basil! Pierwsze słyszę o takim piracie. To jest pewnie członek załogi Wrony. O, i widzę, dostaliśmy jakieś zadanie, które dostaliśmy. Wykonaliśmy zadanie. Co oni tu mieli przy sobie? Oho, jeszcze jeden pirat. Bardzo dobrze, że oni mają tutaj przy sobie miecze, szable i kordelasy. O, kordelas. Dobra, to jeszcze tak w ramach spin-offu skorzystajmy sobie tutaj na przykład ze skrzyni. Przeszukajmy wszystko, czy tutaj na pewno nic nie ma. O. Zadanie ze skrzynią Bazila. Proszę bardzo. Swoją drogą jestem bardzo ciekawy, kto był zleceniodawcą tego zadania, gdyż prawdopodobnie jakbym udał się do niego, to też bym dostał jeszcze jakieś doświadczenie. Dobra, tu jest wieża strażnicza oczyszczona. Jakaś lilia duchów. Skrzynia.
Otwieranie zamków w tej grze to jest dla mnie na maksa przyjemna sprawa. Jest jednocześnie bardzo intuicyjne, a na wyższych poziomach skomplikowane. Nie, nie łamią nam się wytrychy. Zawsze ty... Oho. To jest jakiś posterunek Molukasów. Jak widzicie, piraci sprzymierzyli się z częścią dzikusów. Nie jest to nam na rękę. Ale no cóż, skoro wybrali taką drogę, to musimy ich wyrżnąć w pień. Nie ma na to rady. Nasi tutaj protektorzy dzielnie pomagają nam walką dystansową. O, ja już mówiłem wiele razy, że uwielbiam fizykę w Risenie, kiedy po strzale z muszkietu cel potrafi odlecieć na kilkanaście, a czasami nawet na kilkadziesiąt metrów. Karaka. Aha, zagrowałem nie tych przeciwników, co chciałem. Chciałem tych zagrować. Oho, już myślałem, że obrażenia od upadku mi coś zadadzą. Możemy teraz szybciej przeładowywać swoją broń yy, typu pistolety. Teraz to jest fajne, ta walka jest troszeczkę bardziej efektywna. Oj, ja mam jak zwykle problem z celowaniem. No i co? Zabijamy ich po prostu. Ukończyłem zadanie z wojownikami przed świątynią. Tak jak wspomniałem, w tym odcinku będzie troszeczkę więcej doświadczenia niż normalnie. Wątek główny ma to do siebie, że podczas jego przechodzenia właśnie dosyć szybko możemy podnieść te swoje różne umiejętności. Czy ja żadnego wojownika nie pominąłem? Oho, tego pominąłem. No dobra, może nie zajmujmy się tym teraz. Albo zajmijmy się tym teraz właśnie. O. Dobra. I już ruszamy na pełnokrwisty wątek fabularny związany z Kapitanem Wroną, Harpunem Tytanów i Tytanem Ziemi. Oj, coś mnie opuścili moi protektorzy.
Nieproszeni goście?
Muszą zginąć.
Świetny pomysł!
Tonka! Tajopi! Gucio!
Bakburta! Czekajcie! Czekajcie! Ognia!
Hua!
Myślisz, że to ci pomoże? Maro! Spójrz, jakich wojowników ci przygotowałem! Widzisz? Widzisz? Zniszcz ich! Ale ty będziesz mój. Dorwę cię!
O, możemy zebrać jeszcze tutaj rzeczy z wojowników. <laughs> Bardzo fajnie. Bakir, też jakiś molukas, który ma imię. Nie wiem dlaczego tutaj on dołączył do Wrony zamiast do mnie. W ogóle szkoda, że ci piraci tak kurde postąpili się z Marą, sprzymierzyli. Nie jest to mądre na pewno. Ale no cóż, taka była ich decyzja. Wrona najwyraźniej jest zbyt cienki, <laughs> żeby samemu stawić mi czoła. Musiał sobie przyzwać tytana ziemi. Oj, nie trafiłem w niego. Ja najpierw jego wykończę, bo myślę, że to jest jakiś taki główny przeciwnik. Nie, jednak się okazało, że wcale to nie był trudny przeciwnik. Broń tytanów już jest moja. Oho. Ja wiem, że tutaj muszę celować w tego potwora, w tego tytana ziemi. Nie jest on ładny. Na pewno. Oj, oj, oj. A ja się tylko będę leczył cały czas, jak widzę. No coś tutaj nie mogę w niego trafić. O, pierwszy strzał. Celny. No, no, no. Musimy celować troszeczkę wyżej, niż ma on ten swój otwór w brzuchu.
I jakoś mam wrażenie, że go pokonamy. Ja sobie zapiszę grę może po strzale. O, po strzale będzie lepiej. Wtedy nic nas nie zabije od razu po wczytaniu ewentualnym. Dobra, kolejny strzał. No i coś on się zbliża tutaj niebezpiecznie do nas. Bardzo dobrze. I uciekamy, uciekamy. Pozostali członkowie mojej załogi mogliby mi coś pomóc. Nie wiem, dlaczego tego nie robią. Czy oni atakują tu tego tytana? Nie, stoją sobie. Część z nich padła tak w ogóle. Mam nadzieję, że nie na zawsze, bo będę musiał wczytywać grę. Nie wybaczyłbym sobie, jakby część protektorów zginęła przeze mnie. Jesteśmy w końcu pozytywnym bohaterem. Aha. Coś tutaj się dzieje. Oj, quick time event. Co, to już koniec? Od cały wielki i potężny tytan ziemi? O, wstali moi protektorzy, bardzo dobrze. Wybuchowy Ben? <laughs> Ale nazwa. Ja podziwiam Piranię za <laughs> nazewnictwo postaci. Skinner był chyba jeszcze w Gotikach, z tego co pamiętam. Floyd z maczetą. Sprawdźmy sobie, czy tu nikt nic nie ma cennego przy sobie. Kopacz. A, te stare odniesienia do Gothica, bardzo klimatyczne. Harpun Tytanów, mimo że utkwił w Tytanie Ziemi, jest u nas, przy nas. On się chyba cały czas na nowo pojawia w naszej dłoni, po tym jak go rzucimy. No właśnie. No dobra, nie zajmujmy się tym teraz. Może Venturo coś nam powie.
Udało ci się! Zabiłeś potwora!
No, z waszą pomocą.
Zostaw to, stary.
Hm, ty nie. Nie, Bartolo nie chce się uczyć muszkietów w takiej sytuacji.
Jestem głodny.
Sancho to skwitował krótko. No nic, dobra, no to wracamy w tym momencie.
O co do diabła była cała ta awantura?
Kiedy ty pilnowałeś rumu, ja zdobyłem harpun tytanów.
Dobra robota, chłopcze. Jeden załatwiony. Zostały jeszcze dwa.
Co?
Potrzebujemy czterech egzemplarzy broni, by pokonać Marę. Ty masz harpun tytanów, ja amulet ziemi. Ale nadal brakuje nam dwóch artefaktów.
Hmm, nie wiedziałem, że tutaj się pojawią nasi starzy przyjaciele. No to dobra, rozmawiajmy.
Skąd o tym wiesz?
Słyszałeś może o legendarnym skarbie ze świątyni wody?
Eee, nie.
Czterech z nas wyruszyło, by go znaleźć. Czterech kapitanów. Ja, Wrona, Slane i Garcia. Znaleźliśmy go, to prawda. Przy okazji zbudziliśmy tę morską dziwkę Marę. Nie zabiła nas. Chce niewolników, którzy będą jej służyli. Wrona poddał się od razu, ale nie stary stalowobrody. On oparł się tej zdzirze. I powiadam ci, to doprowadziło ją do szału. Wysłała nawet za mną krakena. Zatrzymam więc amulet. Kiedy nadejdzie czas, użyję go przeciwko niej.
Masz amulet przy sobie?
Wyglądam na głupca? Wyjmę go z ukrycia, kiedy zgarnę resztę.
Gdzie są pozostałe artefakty?
Wszystko w swoim czasie, chłopcze. Wkrótce się dowiesz. Powiedz, co zrobiłeś z Wroną?
Zabiłem. A co mogłem zrobić?
He, zabity własnym harpunem? Ha, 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 to mi się pod... Do stu tysięcy be... Mój statek! Mój statek! Mara, ty dziwko! Ja, ja! Stać!
Ojcze!
Gdzie jest ten, który zabił mego nie...
Tutaj!
Nie teraz, człowieczku, ale spotkamy się jeszcze.
Ojcze!
Mara! Dopadła mnie jędza!
Nic nie mów, zabierzemy cię do znachora.
Ej, za późno, córeczko. To moja wina. Wziąłem amulet.
Gdzie ukryłeś amulet?
Garcia, pozostali kapitanowie. Musisz go znaleźć przed nimi.
Już dobrze.
Antigua. Jedź na Antigua. Slane ma jeden z artew.
Zrobię to. Przyrzekam.
Patty, moja córeczko. Patty.
Ojcze! Jego kapelusz. Chyba chciałby, żebyś go wziął. Proszę.
Dobrze.
Przyrzekam, że nie spocznę, dopóki ta zdzira żyje. Nawet jeśli będę musiała przepłynąć piekło, zapłaci za wszystko. Ojciec wiedział, że można jakoś ją zabić.
Musimy zdobyć te cztery rodzaje broni, o których mówił.
Nie możemy wydostać się stąd, nie mając statku.
Czarna Betty jest zakotwiczona w Puerto Isabela. Musimy znaleźć Sebastiano.
Świetnie. Nie czekaj na mnie, zobaczymy się później. Ojcze, obyś odnalazł pokój.
Co za ironia, kapitan Stalowobrody uwolnił Marę, a ta go zabiła.
Chodźmy. Możemy użyć łodzi i przedostać się przez zatokę wzdłuż wybrzeża.
No nic, pochowany jest tutaj, jak widzicie.
Oszczędzimy sobie chodzenia.
No trudno. Moi mili, to był Risen dwa Jaszq zero sześć. Ja się z wami żegnam, a jakie przygody czekają na nas w kolejnym odcinku, tego dowiecie się już niebawem. A tymczasem do zobaczenia. Peace!